Angela Samota, dwudziestoletnia studentka informatyki i inżynierii na Southern Methodist University w Dallas, była osobą, którą przyjaciele określali mianem potrójnego zagrożenia. Inteligentna, urodziwa i niezwykle serdeczna. Mimo pochodzenia z zamożnej rodziny i intensywnych studiów na wymagającym kierunku, gdzie była jedną z niewielu kobiet, aktywnie uczestniczyła w życiu uczelni jako członkini i przewodnicząca Międzynarodowego Studenckiego Stowarzyszenia Kobiet Zeta Tau Alpha. Jej życie było mieszanką akademickiej dyscypliny i towarzyskiej energii. Wieczorem dwunastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku Angie, jak nazywali ją bliscy, postanowiła wyjść na miasto ze swoją przyjaciółką Anitą. Zaprosiła do towarzystwa również Russella Buchanana, znajomego poznanego kilka tygodni wcześniej na spotkaniu towarzyskim. Jej stały partner, Ben McCall, odmówił udziału, tłumacząc się wczesną pobudką do pracy następnego dnia. Trójka spotkała się w restauracji Andrews, a następnie kontynuowała wieczór, odwiedzając kilka lokali, w tym klub taneczny Rio Room. Według relacji pracownika klubu, Angela nie sprawiała wrażenia osoby nietrzeźwej. Grupa opuściła lokal około godziny pierwszej w nocy. Po odwiezieniu Russella do jego mieszkania, Angie odwiozła również Anitę do akademika. Pierwotnie przyjaciółka miała nocować w jej apartamencie, ale zrezygnowała, wiedząc, że Angela musi wstać wcześnie na mecz futbolowy. Po drodze do domu studentka zatrzymała się na chwilę u Bena, swojego chłopaka, by życzyć mu dobrej nocy. Do swojego mieszkania dotarła około godziny pierwszej czterdzieści pięć. Po powrocie niemal natychmiast zadzwoniła do Bena, u którego przed chwilą była. Według jego późniejszych relacji wydawała się zdenerwowana i mówiła w chaotyczny sposób. W pewnym momencie Ben usłyszał w tle hałas. Angela wyjaśniła, że wpuściła do mieszkania mężczyznę, który poprosił o skorzystanie z telefonu i łazienki. Zapytała Bena, czy kojarzy, czy w pobliżu jej apartamentu znajduje się jakaś budka telefoniczna, a po uzyskaniu twierdzącej odpowiedzi zlękła się i przekazała tę informację nieznajomemu. Rozmowa zakończyła się obietnicą, że oddzwoni, jednak telefon zamilkł. Po kilku minutach bezowocnego oczekiwania Ben sam zaczął dzwonić do Angeli, ale nikt nie odebrał. Zaniepokojony wsiadł do swojej firmowej ciężarówki wyposażonej w telefon komórkowy, rzadkość w tamtych czasach, i ruszył w stronę jej mieszkania, po drodze bezskutecznie próbując połączyć się z dziewczyną. Na miejscu zastał zamknięte na klucz drzwi. Pojechał do pobliskiego sklepu, by sprawdzić, czy jej tam nie ma, a gdy poszukiwania nie przyniosły rezultatu, wrócił pod apartament i zadzwonił pod numer alarmowy. Policja przybyła na miejsce około drugiej piętnaście. Funkcjonariusze weszli do środka. W mieszkaniu znaleźli ciało Angeli Samoty.
Pierwsi funkcjonariusze, którzy weszli do mieszkania, opisali panującą w nim ciszę jako nienaturalną. Tuż przy wejściu znaleziono pojedynczy but na wysokim obcasie, co od razu wzbudziło ich podejrzenia. Widok, który zastali w sypialni, był drastyczny. Jeden z ratowników określił go słowami: to tak jakby zło weszło do środka i rzuciło się na niewinną ofiarę. Ciało Angeli leżało na łóżku, częściowo z niego zwisając. Jej oczy pozostały otwarte. W wannie znajdowały się ślady krwi, co sugerowało, że sprawca próbował się obmyć przed opuszczeniem mieszkania. Autopsja wykazała, że dziewczyna została wykorzystana seksualnie, a następnie zadano jej osiemnaście ciosów nożem. Stwierdzono również poziom alkoholu we krwi kobiety wynoszący dziewięć dziesiątych promila, co wskazywało na stan lekkiego upojenia. Uwagę jednej z ratowniczek medycznych zwróciła reakcja, a raczej jej brak, ze strony Bena McCalla, partnera Angeli. Według jej relacji mężczyzna nie okazywał widocznego wzruszenia, ani nie zadawał pytań dotyczących tego, co się stało. Dodatkowo wyczuła od niego silny zapach mydła, jakby dopiero wyszedł spod prysznica. W połączeniu z dowodami wskazującymi na próbę zatarcia śladów przez sprawcę, te obserwacje natychmiast uczyniły Bena głównym podejrzanym. Policja rozpoczęła przesłuchania osób z najbliższego otoczenia Angeli. Jej przyjaciółki Sheila Wysocki i Anita Kadala zostały poproszone o pomoc w odtworzeniu jej kontaktów z tego dnia i planu zajęć. Anita wskazała na byłego chłopaka Angeli, Lance'a Johnsona, z którym ta spotykała się w liceum i na pierwszym roku studiów. Mężczyzna miał być w przeszłości agresywny i nękać ją po rozstaniu, a w jednym z incydentów miał jej grozić nożem. Lance okazał się jednak w pełni współpracować ze śledczymi. Dobrowolnie oddał próbki krwi, śliny i odcisków palców, a także podpisał oświadczenie potwierdzające swoje alibi. Zarówno on, jak i Ben McCall zostali wkrótce wykluczeni z kręgu podejrzanych. Badania wykazały bowiem, że ich grupa krwi nie pasowała do materiału genetycznego sprawcy, który udało się zabezpieczyć na miejscu zbrodni. Śledztwo musiało skupić się na kimś innym. W trakcie rozmów z policją Sheila Wysocki zasugerowała, że sprawcą może być Russell Buchanan. Powodem nie były twarde dowody, lecz jej własne przeczucie. Mężczyzna w przeszłości wzbudził w niej nieokreślony niepokój. Ten początkowo nieistotny trop nabrał ogromnego znaczenia, gdy śledczy uzyskali wyniki badań laboratoryjnych. Okazało się, że jego grupa krwi jest zgodna z grupą krwi sprawcy zabezpieczoną na miejscu zbrodni, a on sam mieszkał w odległości zaledwie pięciu minut spacerem od apartamentu Angeli.
Dwa dni po zabójstwie policja zapukała do jego drzwi. Russell oświadczył, że nie znał Angeli dobrze. Potwierdził, że poznał ją w restauracji, a kilka tygodni później wyszedł z nią i Anitą na miasto. Opowiedział, że po odwiezieniu go do domu przez dziewczyny poszedł spać. Zeznał, że następnego dnia rano pojechał na ślub, a potem na lotnisko, by odwiedzić rodzinę w Houston. O morderstwie, jak twierdził, dowiedział się dopiero od funkcjonariuszy. Mężczyzna był w pełni kooperatywny, pozwalając na przeszukanie swojego mieszkania. Policja znalazła w nim noże i włócznie, co początkowo wzbudziło podejrzenia, jednak szybko okazało się, że należą one do jego współlokatora, który właśnie wrócił z safari w Afryce. Mimo to policja od początku traktowała go jak głównego podejrzanego. Według późniejszych relacji mężczyzny podczas przesłuchań celowano do niego z broni i jednoznacznie sugerowano jego winę, wymuszając przyznanie się. Presja rosła. W pewnym momencie Sheila Wysocki zgodziła się na współpracę ze śledczymi i umówiła się z Russellem na kolację, mając nadzieję, że w trakcie rozmowy zdradzi on jakiś obciążający go szczegół. Jak sama przyznała w wywiadach, była przerażona i przekonana, że przez cały wieczór siedzi naprzeciwko mordercy. Russell nie powiedział niczego, co mogłoby go obciążyć. Męczące przesłuchania i jawne oskarżenia ze strony policji trwały. Funkcjonariusze pokazywali mu zdjęcia z miejsca zbrodni i konfrontowali go ze swoją wersją wydarzeń, mówiąc: odstawiła cię, byłeś wściekły, bo chciałeś się z nią przespać, poszedłeś do jej mieszkania, wpuściła cię, zaczęła krzyczeć, zabiłeś ją. W końcu, zmęczony nieustanną presją, Russell zatrudnił adwokata i odmówił dalszej współpracy. W odpowiedzi policja objęła go sześciomiesięczną, całodobową obserwacją. Mimo to nie udało się znaleźć żadnych dowodów, które mogłyby go jednoznacznie powiązać ze zbrodnią. Śledztwo utknęło w martwym punkcie, a Russell Buchanan, choć publicznie napiętnowany, formalnie pozostawał człowiekiem wolnym od zarzutów. trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, dwa miesiące po zabójstwie, dziennik Fort Worth Star Telegram opublikował artykuł informujący o braku postępów w śledztwie. Mimo wyznaczenia nagrody w wysokości jedenastu tysięcy dolarów, co na dzień dzisiejszy byłoby odpowiednikiem około trzydziestu pięciu tysięcy dolarów, nikt nie zgłosił się z kluczowymi informacjami. Sprawa Angeli Samoty zaczęła powoli cichnąć. Do lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku wobec braku nowych dowodów i braku przyznania się do winy, dochodzenie zostało oficjalnie uznane za nierozwiązane i przeniesione do policyjnego archiwum. Dla Russella Buchanana, który przez wiele miesięcy żył pod presją policyjnej inwigilacji i publicznych podejrzeń, oznaczało to powolny powrót do normalności. Ostatecznie wyjechał z kraju, by kontynuować naukę w Londynie. Policja, mimo że niechętnie patrzyła na jego wyjazd, nie miała żadnych podstaw prawnych, by go zatrzymać.
Sheila Wysocki, najbliższa przyjaciółka Angeli, nie była w stanie wrócić na uczelnię. Trauma związana z morderstwem i utratą współlokatorki była dla niej zbyt wielka. Mimo to nie przestała myśleć o sprawie. Utrzymywała regularny kontakt z jednym z detektywów prowadzących śledztwo, który z czasem stał się jej bliskim znajomym do tego stopnia, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku był gościem na jej ślubie. Russell Buchanan w latach dziewięćdziesiątych ożenił się. Jego żona, jak donosiły media, nigdy nie zwątpiła w jego niewinność. Dla Sheili jednak fakt, że mężczyzna, którego uważała za mordercę, prowadzi normalne, szczęśliwe życie, był źródłem frustracji. Kobieta była stale przekonana o jego winie i zła na policję, która w jej odczuciu zrezygnowała z walki o sprawiedliwość dla jej przyjaciółki. Sprawa zabójstwa Angeli Samoty na niemal dwie dekady pogrążyła się w ciszy, żyjąc jedynie w pamięci tych, którzy ją kochali i tych, których ta tragedia dotknęła bezpośrednio. Minęło dwadzieścia lat. W dwa tysiące czwartym roku Sheila Wysocki, prowadząc ustabilizowane życie rodzinne, doznała czegoś, co opisała jako wizję. Jak powiedziała podczas czytania Biblii, zobaczyła uśmiechniętą postać Angeli. To doświadczenie zinterpretowała jako znak, sygnał, że nadszedł czas, by wznowić walkę o sprawiedliwość dla zamordowanej przyjaciółki. Poczuła nagłą potrzebę skontaktowania się z policją w Dallas. Zadzwoniła do Wydziału Spraw Nierozwiązanych, jednak poinformowano ją, że musi rozmawiać z Wydziałem Zabójstw. Zostawiła wiadomość dla detektywa, z którym utrzymywała kontakt przez lata, ale ten nigdy nie oddzwonił. Przez następne dwa lata Sheila wykonała, jak sama policzyła, siedemset osiemdziesiąt pięć telefonów do Departamentu Policji w Dallas. Jej determinacja była niezachwiana. W trakcie jednej z tych rozmów dowiedziała się, że jest jedyną osobą, która dzwoniła w sprawie Angeli przez ostatnie dwie dekady. Usłyszała również, że kluczowy dowód, zestaw z badania ofiary, zaginął podczas powodzi. Ta informacja, choć zniechęcająca, nie powstrzymała jej. Kobieta nie zamierzała rezygnować. Postanowiła wziąć sprawy we własne ręce i rozpoczęła prywatne śledztwo. Zaczęła analizować policyjne raporty dotyczące wszystkich gwałtów, które miały miejsce w Dallas w okresie śmierci Angeli. W swoim domu stworzyła specjalny pokój, gdzie gromadziła i analizowała wszystkie zebrane dowody. Pewnego dnia podczas rozmowy z pracownikiem ochrony z jej osiedla usłyszała sugestię, że z jej determinacją byłaby świetnym prywatnym detektywem. Ta rozmowa stała się dla niej inspiracją. Postanowiła zmienić swoją ścieżkę kariery. Ta sama firma ochroniarska zgodziła się wziąć ją pod swoje skrzydła, co było formalnym wymogiem w stanie Tennessee, aby mogła ubiegać się o licencję zawodową. Sheila zdała egzamin i oficjalnie została prywatnym detektywem. Jej celem było zdobycie wiarygodności w oczach policji i uzyskanie dostępu do informacji, które jako dla osoby cywilnej były dla niej niedostępne. Nieustępliwość jednej kobiety zaczęła powoli kruszyć mur milczenia, który przez lata narósł wokół sprawy jej przyjaciółki.
Nieustająca presja ze strony Sheili Wysocki przyniosła w końcu rezultat. W dwa tysiące szóstym roku, być może z powodu frustracji wywołanej jej nieustannymi telefonami, Departament Policji w Dallas podjął decyzję o ponownym otwarciu sprawy Angeli Samoty. Dochodzenie przydzielono detektyw Lindzie Krum. Jak później wielokrotnie podkreślała Sheila, ta nominacja była jednym z kluczowych czynników, które doprowadziły do rozwiązania zagadki. Nowa detektyw z zaangażowaniem podeszła do analizy akt, które przez lata pokrywały się kurzem. W dwa tysiące ósmym roku nastąpił pierwszy prawdziwy przełom. Detektyw Krum poinformowała Sheilę o odnalezieniu kluczowych dowodów. Okazało się, że w policyjnym archiwum zachowały się próbki pobrane podczas sekcji zwłok, w tym materiał spod paznokci ofiary oraz ślady biologiczne sprawcy. Informacja ta stała w jawnej sprzeczności z tym, co Sheila słyszała przez lata, że zestaw dowodowy zaginął w powodzi. Na pytanie, skąd wzięła się ta rozbieżność, nikt nie potrafił jej udzielić jednoznacznej odpowiedzi. Nawet w dwa tysiące ósmym roku technologia badań D N A nie była tak powszechna i szybka jak obecnie. Departament musiał złożyć formalny wniosek o przeprowadzenie analizy genetycznej. Był to początek kolejnego, długiego okresu oczekiwania. Dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku laboratorium zwróciło wyniki. Profil genetyczny uzyskany z materiału dowodowego został wprowadzony do krajowej bazy danych D N A. System natychmiast znalazł dopasowanie. Po dwudziestu pięciu latach od zbrodni nauka miała w końcu dostarczyć odpowiedzi, której przez tak długi czas nie potrafili znaleźć ludzie. Nazwisko, które pojawiło się na raporcie, nie należało ani do Bena McCalla, ani do Russella Buchanana. Było to nazwisko zupełnie nowej osoby w tej sprawie. Pewnego wieczoru, gdy Sheila Wysocki była w pracy, zadzwonił telefon. Po drugiej stronie usłyszała głos detektyw Krum, która wypowiedziała wyczekiwane słowa: mamy go. Sheila, przez lata przekonana o winie Russella Buchanana, spodziewała się usłyszeć właśnie jego nazwisko. Jednak usłyszała coś, co całkowicie zmieniło jej postrzeganie sprawy. Sprawcą okazał się Donald Andrew Bess. Kim był mężczyzna? W chwili identyfikacji miał pięćdziesiąt dziewięć lat i odsiadywał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności w więzieniu w Huntsville za serię gwałtów, napaści i porwań, których dopuścił się od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Analiza jego kartoteki ujawniła prawdziwie mroczną przeszłość. Na siedem miesięcy przed zabójstwem Angeli Bess został zwolniony warunkowo po odbyciu kary za inne przestępstwo na tle seksualnym. Dopasowanie D N A było niepodważalne. Śledczy udali się do więzienia, by przesłuchać Bessa. Ten jednak nie chciał współpracować. szóstego marca dwa tysiące ósmego roku postawiono mu oficjalne zarzuty w związku ze śmiercią Angeli Samoty. Okazało się, że jej zabójstwo było aktem całkowicie przypadkowej przemocy.
Niedługo później zrekonstruowano prawdopodobny przebieg wydarzeń. Według głównej hipotezy Donald Bess zauważył Angelę już w klubie Rio Room, gdzie bawiła się z przyjaciółmi tamtej nocy. Następnie miał ją śledzić aż do apartamentu. Tam, pod pretekstem skorzystania z telefonu, udało mu się wejść do środka. Kiedy Ben McCall pukał do drzwi, Bess wciąż był w mieszkaniu. To właśnie ten moment, według detektywa, miał sprowokować go do zabicia Angeli, by uniemożliwić jej wezwanie pomocy. Po dokonaniu zbrodni Bess obmył się w łazience i opuścił miejsce zdarzenia. Według tej hipotezy pukanie Bena do drzwi mieszkania nie było tłem dla morderstwa, ale katalizatorem. Kiedy mężczyzna zapukał, Bess wciąż był w mieszkaniu z Angelą. Według teorii Angela usłyszała pukanie i to dało jej nadzieję na ratunek. Prawdopodobnie, by nie zaczęła krzyczeć lub by nie próbowała dobiec do drzwi, Bess natychmiast dopuścił się brutalnego ataku, którego celem było jej uciszenie. Kluczowe jest to, co stało się później. Ben nie stał pod drzwiami przez cały ten czas. Odjechał do pobliskiego sklepu, by tam poszukać Angeli. To właśnie w tym czasie, gdy Ben był już w drodze do sklepu lub go przeszukiwał, Bess miał dokonać zbrodni, a następnie pospiesznie obmyć się w łazience i uciec z mieszkania. Cały proces, atak, obmycie się i ucieczka miał miejsce w oknie czasowym, które powstało po odejściu Bena spod drzwi, a przed jego powrotem i wezwaniem policji. Po dwudziestu pięciu latach w końcu udało się dotrzeć do prawdziwego sprawcy, seryjnego przestępcy, który wykorzystał życzliwość młodej kobiety, by dokonać brutalnej zbrodni. Proces Donalda Bessa rozpoczął się w dwa tysiące dziesiątym roku. Linia obrony, mimo dopasowanego do mężczyzny materiału D N A, opierała się na twierdzeniu, że prokuratura nie przedstawiła jednoznacznego dowodu na to, że to on zabił Angelę. Mimo to czternastego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku, po naradzie trwającej niespełna godzinę, ława przysięgłych uznała go za winnego morderstwa i wykorzystania na tle seksualnym. Cztery dni później, osiemnastego czerwca, sąd skazał Donalda Bessa na karę śmierci. Po zakończeniu procesu Departament Policji w Dallas wystosował oficjalne przeprosiny skierowane do Russella Buchanana za lata, w których był niesłusznie podejrzewany i nękany w związku ze sprawą. Był to rzadki gest w historii amerykańskiego wymiaru sprawiedliwości. Dla Sheili Wysocki wyrok skazujący był kulminacją jej wieloletniej walki. Po procesie skontaktowała się z Russellem i poprosiła go o spotkanie. Chciała osobiście przeprosić go za lata, w których była przekonana o jego winie. Mężczyzna przyjął jej przeprosiny. Wspólnie odwiedzili grób Angeli. Jak później relacjonował Russell, podziękował Sheili za jej determinację w poszukiwaniu prawdy, która ostatecznie ocaliła jego reputację.
Sheila, która po rozwiązaniu sprawy zamierzała przejść na emeryturę, zaczęła otrzymywać listy od rodzin innych ofiar proszących o pomoc. Zdecydowała się kontynuować pracę prywatnego detektywa. Założyła również organizację Without Warning, której misją jest edukowanie kobiet, między innymi w zakresie samoobrony. Donald Andrew Bess złożył apelację, która została odrzucona w dwa tysiące szesnastym roku. Obecnie w wieku siedemdziesięciu pięciu lat przebywa w więzieniu w Teksasie, oczekując na wykonanie wyroku śmierci. Data jego egzekucji nie została jeszcze wyznaczona. Dzięki niezwykłej wytrwałości jednej przyjaciółki, sprawa, która przez ćwierć wieku pozostawała nierozwiązana, znalazła swój finał. Sprawiedliwość, choć spóźniona na dzień dzisiejszy, przynajmniej po części, została wymierzona.